Już spłukane włosy odsączamy delikatnie, nie trzemy, delikatnie staramy się odciskać ręcznikiem, na ile to możliwe. Najlepiej zostawić jest te włosy, żeby one wyschły same, prawda? No ale wiadomo, że nie zawsze jest możliwość pozostawienia tych włosów, bo taki proces schnięcia naturalnego włosów bez użycia suszarki to może być nawet 3 godziny w przypadku długich włosów, czy nawet dłużej często. Jeżeli już musimy używać suszarki, to nie atakujemy tych włosów najsilniejszym, najbardziej ciepłym, gorącym strumieniem powietrza. Delikatnie, z nie bardzo bliskiej odległości, delikatnie przesuszamy. To są czynności często powtarzane właśnie suszenie włosów po każdym myciu, więc trzeba ostrożnie, trzeba delikatnie. Niezbyt silny nawiew z większej odległości i nie najbardziej gorący nawiew, bo to też przesusza, końcówki stają się przesuszone, mało elastyczne, łamią się. A propos stosowania też prostownic, lokówek, wszystkich takich urządzeń, które działają poprzez użycie wysokiej temperatury. Właśnie trzeba bardzo ostrożnie, trzeba używać preparatów, które zabezpieczają właśnie przed wysoką temperaturą, tak żeby nie szkodzić właśnie swoim włosom.